Siemanko, z tej strony Doman.
I Burzyk, cześć.
Zapraszamy na blind test i porównanie dwóch głośników Tronsmarta. Będzie to T sześć Pro i T siedem, czyli dwie ostatnie propozycje tej chińskiej marki, które testowaliśmy na kanale. Tak się ciekawie złożyło, że najpierw dotarł do nas T siedem, a później T sześć Pro. Kiedy wydawało się, że już T sześć zakończyła swój żywot, ta cała seria, że wchodzi T siedem, to się okazało, że jeszcze Tronsmart wypuszcza nowe propozycje z tej starszej teoretycznie linii. No jak spojrzymy na gabaryty tych głośników, to widać, że T sześć Pro jest zauważalnie większy. Natomiast sam zamysł konstrukcyjny, cylindryczny taki jest no, walec, można powiedzieć, albo ten, jak to się nazywa, wałek do, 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 do ciasta.
Wałek.
No, taki zamysł, jak to, jak to właśnie w tej serii. Natomiast no, jest tu dużo różnic w wyglądzie samym. Tkanina podobna, tworzywa też bardzo zbliżone. Natomiast w T siedem mamy to pokrętełko do regulacji jak w termosie. Tutaj mamy też pasek L E D podświetlany, R G B w różnych kolorach. Bardzo ładnie to zwłaszcza w nocy wygląda. Natomiast no, obydwa stoją tak samo, ale w T sześć Pro tutaj membranka jest, a nie pokrętełko. Tutaj wszystko...
Z obu stron jest membrana zresztą.
A, z obu stron mamy membrankę, no tak, na górze i na dole, więc teoretycznie mógłby też leżeć, ale to bardziej taki stojący, też nóżki na to wskazują malutkie na spodzie w T sześć Pro.
Mhm.
A w T siedem w dolnych partiach też mamy membranę, ale zakrytą gdzieś tam pod maskownicą, jej nie widać tutaj.
No i jedną raczej, tak się wydaje przynajmniej.
I jedną, no reszta jest, znaczy tak, jedna jest tutaj, a reszta już przetworników jest gdzieś tutaj ukryta, żeby ten dźwięk był taki ala trzysta sześćdziesiąt stopni w jednym i w drugim głośniku zresztą, jak dobrze pamiętam, jest taki.
No, takie trochę symulowane, ale to, to, to nie jest takie dokładne trzysta sześćdziesiąt stopni. Na pewno nie w T sześć Pro.
No tak, słuchajcie, no element wspólny to pasek, sznureczek taki, który jest przypięty w podobnym stylu w jednym i drugim głośniku. Mamy też oczywiście panele, panele do zarządzania, natomiast w T siedem regulacja jest tutaj, w T sześć Pro regulację mamy już na, na panelu, chyba tutaj też, nie, tutaj nie ma regulacji na, na gumowanym panelu jednolitym takim, no to w T siedem mamy włącznik, yy, przewijanie, play, pauza i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy dokładnie omawiać, bo już to w teście pokazywaliśmy. Tutaj mamy te przyciski tak oddzielone od siebie w T sześć Pro i podświetlane.
I podświetlane, co najważniejsze, i to jest bardzo duży plus na korzyść T sześć Pro.
Tu jest tak, włączamy i nie ma podświetlenia tych przycisków. Tutaj włączamy
I się wszystko świeci.
i się wszystko będzie świecić, jak się włączy.
O, proszę bardzo, wszystko się świeci. Tak, no trochę inaczej to wygląda. Jeden i drugi spełniają jakiś tam standard. Mówię jakiś tam standard, bo T siedem I P X siedem, natomiast T sześć Pro I P X sześć, więc jest tutaj zasadnicza różnica. No ale moczyć nie będziemy teraz, bo jak burzyk występuje w jakimś materiale z Tronsmartami, to potem trzeba prosić Tronsmarta o drugie głośniki, bo się, bo się topią, bo się topią.
Bo różnie działają.
Mamy zaślepki w jednym i drugim i pod zaślepkami więcej dzieje się w T sześć Pro, słuchajcie, bo w T sześć Pro mamy duże U S B, żeby sobie naładować jeszcze smartfon, tablet, inne urządzenie. Mamy AUXa, mamy miejsce na kartę pamięci i mamy e, gniazdo C do ładowania, natomiast w T siedem mamy tylko C do ładowania, U S B C, no i miejsce na kartę pamięci. Nie ma AUXa, więc troszkę mniej tutaj się znalazło, ale też mniejsza konstrukcja, no i dużego U S B też tutaj nie znajdziemy.
I dużego U S B też nie ma.
No, słuchajcie, no Tronsmarty jak Tronsmarty, no ładne wizualnie obydwa są.
No wizualnie. Dokładnie. Każdy znajdzie jakby miłośnika swojej konstrukcji, natomiast tu przynajmniej pasek L E D ma jakieś takie estetyczne znaczenie, bo te podkreślenia membranek, no one raczej, tak jak już mówiliśmy w teście, wielkiej roboty to nie robią, raczej tylko zużywają baterię. Dużo lepiej sprawują się po prostu podświetlone przyciski.
Trochę o gabarytach powiedzmy, T sześć Pro jest większy, dwieście trzydzieści dwa na osiemdziesiąt trzy. No, taka konstrukcja, więc ten jeden wymiar wystarczy, natomiast T siedem to jest dwieście szesnaście na siedemdziesiąt osiem. To już widać, ale wagowo są podobne. W okolicach dziewięciuset gramów, niecałe nawet.
Mhm.
Więc no, ciekawe jak to rozwiązano, bo dużą, dużo większą baterię ma T sześć Pro od T siedem, natomiast może tutaj elektronika więcej z kolei waży w T sześć. No, jakoś tak na pierwszy rzut oka mi się to wydawało dziwne, że one są podobne wagowo, ale faktycznie jak się je weźmie, by sprawdzić, to, to się to pokrywa. To co, może jak już mamy teoretycznie wygląd za sobą, bo dokładnie omawiamy jeden i drugi głośnik w testach, które też są podlinkowane w tym materiale, możecie sobie obejrzeć pełne, pełne recenzje. No to moc czterdzieści pięć watów w T sześć Pro, trzydzieści watów w T siedem. I to też się przekłada na maksymalną głośność, bo T sześć Pro dziewięćdziesiąt pięć decybeli, natomiast T siedem osiemdziesiąt siedem. Spora różnica, spora różnica na korzyść, na plus dla T sześć Pro. No i moc już znamy, ale pasmo przenoszenia jest zastanawiające, bo w T siedem na stronie internetowej Geekbuying na przykład mamy dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców, w instrukcji mamy dwadzieścia herców, dwadzieścia kiloherców, na stronie Tronsmarta sześćdziesiąt dwadzieścia.
No ogólnie pasmo przenoszenia to zawsze jest rzecz, którą podajemy tylko tak, bo producent podaje, ale w ogóle, w ogóle nas ona tam za bardzo nie interesuje, bo rzadko kiedy w ogóle się przekłada na rzeczywistość.
Orientacyjnie, orientacyjnie tak. Natomiast w T sześć Pro dwadzieścia szesnaście i wszędzie była mm, taka sama dana, jeżeli chodzi o pasmo przenoszenia. No i akumulator, słuchajcie, to już nawet wspominałem o tym, że jest duża różnica, bo T siedem to jest zaledwie dwa tysiące miliamperogodzin, No i to się przekłada na czas pracy, bo on nie jest zbyt długi. Jak mamy podświetlenie uruchomione, to tak cztery pięć godzin, bez podświetlenia do dwunastu nawet, więc dużo. Niby taki paseczek tylko LEDowy, a naprawdę sporo tej energii zabiera.
Ale zabiera.
No i ładuje się tak przez około trzy godzinki ten T siedem. T sześć Pro z kolei ładuje się podobnie, bo trzy cztery godziny, ale już ma akumulator pojemności dwudziestu tysięcy, dziesięciu tysięcy, przepraszam, dziesięć tysięcy czterysta, dziesięć czterysta dokładnie.
dziesięć.
No to jest duża różnica, pięć razy większy akumulator w teorii. No i do dwudziestu, dwudziestu czterech godzin nawet w zależności od trybu, więc no faktycznie widać tę pojemność, widać to, że, że może pracować dłużej, no i może też jeszcze podratować nasz smartfon. Nie ma takiego szybkiego ładowania, no ale takie nawet awaryjne czasem może się przydać. Idąc dalej, warto powiedzieć, że T siedem może pochwalić się lepszym Bluetoothem pięć trzy pięć zero ma z kolei T sześć Pro. No i już o I P X-ie wspominaliśmy, o tym, który ma microSD, który nie ma AUXa, który ma AUXa też, więc powiedzmy, że obydwa mają mikrofony, tutaj wsparcie asystentów głosowych wiadomo. No i cena. Cena, słuchajcie, to jest zawsze problem w przypadku Tronsmarta, bo w necie znajdziemy często strony, gdzie mamy super obniżkę z czterystu na dwieście pięćdziesiąt i nie wiemy, która jest, która jest miarodajna.
Mm, potężny.
Natomiast y, warto dodać, że w momencie nagrywania tego blinda ceny są bardzo zbliżone do siebie, bo od dwustu siedemdziesięciu do trzystu złotych tak naprawdę w zależności od sklepu znajdziemy y, właśnie, właśnie te, te, ten zakres cenowy. Z tym, że y, w Geeku, gdzie patrzyliśmy, no to dwieście siedemdziesiąt T siedem, dwieście dziewięćdziesiąt T sześć Pro, ale jest taki rozrzut właśnie w granicach trzydziestu złotych, więc bardzo, bardzo podobna cena.
Tak, oczywiście. To akurat jeśli chodzi o kierowanie się ceną, to, to możemy odłożyć na bok, bo w zasadzie do trzystu złotych to jest ten sam przedział cenowy, raczej pomijalna jakaś tam różnica, więc trzeba będzie ocenić na podstawie jakości dźwięku i pozostałych danych specyfikacji technicznej.
Oceńmy, bo powiem Wam, że jak nagrywaliśmy T siedem, to się nam spodobała. Jak nagraliśmy T sześć Pro, to pamiętam, jak powiedziałem, bo chyba nie, nie, chyba nie występowałem w tym teście, tylko poza kadrem, że nie no, T siedem to jest lepszy.
Ja też tak uważam.
T siedem to jest lepszy.
Na ten moment też tak uważam.
Przekonajmy się. Nadeszła chwila wiekopomna, chwila weryfikacji, chwila odsłuchu, chwila odsłuchu na ślepo. A co już czeka za kadrem, żeby za chwilę głośniki wymieszać. My zakładamy Boston, Massachusetts. Ja już nic nie widzę.
O, nie przełożę przez daszek teraz.
Bo masz skrócony ten, skrócony kąt natarcia.
Hmm?
Czekaj, zabiorę.
Zrobię to mózgiem.
A nie mogłeś najpierw czapki zdjąć?
Mogłem, ale chciałem sprawdzić, czy dam radę.
To Pinki, to Pinki jest i mózg, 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 mózg. Ciekawe, czy ktoś z widzów naszych kochanych kojarzy bajkę Pinki i mózg.
No, sądzę, że niektórzy
Przedział wiekowy jest trzydzieści trzydzieści pięć, główny to chyba...
Nie, dwadzieścia coś tam, trzydzieści.
to i tak powinni kojarzyć. Ale wracając do głośników, ja tu robię małe losu losu.
Tak jest. Podłączone będą do jednego urządzenia sterującego.
Czy wolicie, żeby głośniczki stały? A nie, bo nie będę miał czasu, żeby je przykładać.
Nie, one będą stały blisko siebie przecież, one są małe, to, to nie jest to, co robiliśmy porównanie.
A, nie ma różnicy.
A poszło już to porównanie, czy jeszcze nie?
Boomboxów. Ja właśnie nie wiem, chyba nie.
Cartoon Network wyłączyli.
A kto, kto to montuje? Boomboxy?
Ja mam. Ja mam?
O, panie. Dobra, tam rzeczy, manta ważniejsza, tam boomboxy.
Głośniki stoją praktycznie po środku.
<laughs> Dobra.
Pierwszy głośnik, który zacznie grać, zacznie grać ten przed yy, bardziej w stronę Burzyka, czyli zaprezentuję dokładnie ten. A już przeskakuję na piosenkę Don't Wanna Sleep. Przed Konradem.
Yeah! Ale miazga.
Przed Burzykiem. Przed Domanem.
O, panie.
Tak skromnie się zapytam, przedłużamy to, czy przechodzimy do
Dawaj, da,
No daj, daj.
następnej piosenki?
Nie, rockową dawaj.
dawaj roka, dawaj roka.
Niech widzowie posłuchają.
Znaczy nie, chodzi mi o to, że czy chcecie
Nie, nie,
Dawaj rocka.
dalej tego słuchać.
nie, nie, już starczy, by było już klubowo, spoko. Teraz roka.
Może tu będzie jakoś bliżej.
I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me
Trochę ciszej się zrobił, weź go trochę pogłoś.
Nic nie zmieniałem.
broken home, and now you're there, the reason soul is tainted.
Zmieniamy głośnik.
Panie Daniel, to jest miazga.
Ja mówiłem, że tak będzie.
To jeszcze w tym samym momencie na ten pierwszy głośnik wracamy.
Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me from this hell.
To jeszcze drugi Na chwilę.
Proszę bardzo.
Did you ever think of me and see the things I did? Sold my soul and everything, I was to the lowest bid. Crawled into your poison on you every single time. You got into my mind, you got into my mind.
Wydaje mi się, że wystarczy.
Kurde, w takim fajnym momencie uciął, jak chciałem sobie jeszcze trochę posłuchać. O. Jeszcze pierwszego daj.
On jest chyba popsuty.
Zakończ. Starczy już.
Ciszę, niech tam sobie.
Panie Danielu, on tak grał też w teście?
No tak grał, no dlatego ja mówiłem.
Tak. Tak grał.
Nie, może popsuty on jest.
No najpierw pokaż wyniki.
On nic nie napisał.
Bo ja nic nie napisałem, no.
Dlaczego? Nie wiesz?
Pierwszy grał T sześć Pro. No nie wiem, coś tam napisałem, a drugi grał T siedem. O.
No dobra, pokażmy na wszelki wypadek jeszcze.
No, możesz w następnym blindzie zmienić marker, bo słabo widać, ale tak, potwierdzam. Pierwszy jest napisany T sześć Pro, drugi T siedem.
Nie no, miazga.
A czy, a co, a potwierdzasz, że dobrze trafiliśmy?
No, chyba nikt nie ma wątpliwości.
Ale co jest, kurde, no?
No właśnie, teraz tak musimy jakoś spróbować to logicznie.
Wytłumaczyć. No tu nie ma logicznego wytłumaczenia, no.
No bo tak, jest to wersja Pro głośnika T sześć, którego nie mamy niestety.
No już nie mamy, ale T sześć.
Bo uważam, że T sześć był trzy razy lepszy niż T sześć Pro.
Ale T sześć to miał swoją premierę chyba ze trzy czy cztery lata temu.
Ale T sześć nawet był jakiś taki, coś tam był jeszcze jakiś upgraded edition, coś tam.
Było tam ich dużo, no ale to każdy z nich był wyraźnie lepszy od T sześć Pro.
Co jest z tym głośnikiem? Poczekaj, no waży normalnie.
Ja też nie wiem, czy on jest jakiś uszkodzony, czy nie. No dobra, powiem, że zastanówmy się nad jego plusami. Jest po prostu długi czas pracy na baterii, jest głośny.
Znaczy, bo tak, bo generalnie jak yy, poza batem, batem, poza batem, poza basem, to coś tam brzmią te średnie, wysokie tony, nie?
No i to są dwie jego zalety.
Ale tu basu w ogóle nie ma.
No ale nie, w ogóle to nie cieszy mnie. Ja go słuchałem tyle czasu na testach i w ogóle mnie to nie cieszy.
Ale nie wiem, coś z nim jest nie tak. No.
Każdy Tronsmart... No nie mamy tu tego małego, kurde, bo nawet to postawiam, że ten mały by, kurde, zagrał lepiej od niego.
Który?
No tak, co tam stoją te, T sześć mini i T siedem mini.
Dawaj mi tu go.
To masz tego, bo tamto tam... Masz tego.
Nie no, ten to może nie aż tak, ten nie był taki, ten nie miał basu.
To jest, który to jest? No ale zaraz, zaraz chwilę, moment. Jak on się nazywał?
Trip.
Trip.
Ale on basu nie miał, tamte to miały trochę basu, bo ten to taki był, to będzie podobny poziom.
Kto się połączył z Tripem?
Ja
To odpal coś.
A co? Tego, to co było, to klubowe, co to było?
No Don't Wanna Sleep.
No to Don't Wanna Sleep.
Czekaj, muszę wejść w aplikację.
No jest coś nie tak, no ewidentnie. To jest głośnik krócej działający na baterii i cichszy, ale głośnik, który no, rewelacyjnie brzmi.
Nie no kurde, to jest w ogóle... Ja nawet powiem Ci, że tak zestawiając już nawet nie z tym Tronsmartem, ale ogólnie w takich, wśród głośników do trzystu złotych to naprawdę super.
Nie no, to on w ogóle będzie rewelacyjny, to trzeba będzie go jeszcze poporównywać. Natomiast to...
O, teraz gra Trip. Trochę głośniej i trochę dam później od razu daj.
Tu u mnie jest max, nie wiem jak na głośniku, nie pamiętam.
A. To przewin tam, żeby jakieś coś wjeżdżało.
To przyszykuj się na tego puszczenie.
No nie, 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 dobra.
Nie, no bez przesady, mówiłem, weź. Ty jak coś zaproponujesz, to idź, w ogóle zepsułeś.
Bo tu nic nie ma innego.
No T sześć mini stoi przecież.
Kurde, no nie może podejść, tylko rzuca tymi głośnikami, zaraz coś coś tu rozdupczy. To chyba ty się z nim musisz.
Ten też był szumiący, ale ten miał przynajmniej trochę basu, bo ten to nie, no nie. Ten z tym to nikt nie jest chyba połączony.
To ja się szybko połączę.
Ja zresztą ja nie jestem z niczym połączony, bo już nie ten telefon.
To...
A ten T siedem Pro uległ uszkodzeniu. Nie, T siedem mini uległ uszkodzeniu.
A drugi?
Nie, nie było, nie dostaliśmy drugiego.
Niestety nie mamy drugiego.
Nie.
Nie wiem, coś mi się tu nie chce połączyć.
O Jezu, weź to kiedyś oczyść. On tu może być, nawet go nie widzisz.
<laughs> Nie ma go tu.
Weź się go szybciej wyszukasz.
Nie ma go tu. Nie, no po prostu go nie, nie coś go nie wyszukuje.
Nie, no dobrze, no to ty kontynuuj wypowiedź, a ja zobaczę w tym czasie. Jak się uda, to się uda, jak nie, to się nie.
Nie no, to jest przepaść. Słuchajcie, no T siedem, ja już w teście mówiłem, że T siedem naprawdę jest wart swojej ceny, że to jest bardzo ciekawy głośnik pod kątem designu, pod kątem brzmienia i w tym blindzie tylko się to potwierdza.
No wiem.
Zdeklasował T sześć Pro, no nie wiem, no mamy podejrzenia, że z nim coś może być po prostu nie tak, a jeżeli coś jest tak, to kompletnie wam tego głośnika nie polecamy, bo jeżeli mamy podobną cenę za te dwa, no to, to nawet nie ma co się zastanawiać, no, żeby trzeba kupować T siedem, a nie T sześć Pro. To dziwne to jest, jeżeli ten głośnik naprawdę tak gra, to jest to mega zawód. Mega zawód.
Połą- połączyłem się, ale nie mam Don't Wanna Sleep, więc puszczę.
Mi się Galaxy S dwadzieścia dwa pojawiło na liście. Teraz połączysz się ze swoim telefonem, będę miał kolejny na liście trzydziestu urządzeń Bluetooth do sparowania.
Kurde!
Teraz jestem jednocześnie połączony z zegarkiem i dwoma Tronsmartami.
No nie! A ja wpisuję don't, a mi przekształca na dostałem.
Dostałem sleep. Powiedz coś. Kończymy to chyba, nie?
No już. No ja już powiedziałem, dla mnie to ten głośnik od samego początku był... Dobra, mam. Był porażką.
Tam przewiń jakoś tak.
No on ma więcej basu na pewno.
Uwaga!
Chyba podobnie.
No na pewno nie jest lepszy dużo.
No, powiem ci, że ten jakby trochę lepiej wypada.
No też tak mówię. Basu ma lepiej. On może jest mniej czysty, bo on był taki troszeczkę...
No co to? Weź go jeszcze odpal, pokaż mi go.
Był trochę przytłumiony, ale, ale on ma na pewno lepszy bas.
A to ja muszę odpalić. Znaczy ja chciałem, czekaj.
No bo...
Nie no, membrany się ruszają.
No ruszają, bo ja też to sprawdzałem. Co to zabieraj stąd? Jest tylko ładne.
Nie no, coś jest, on jest po prostu słaby.
No chyba tak, no.
On jest chyba po prostu słaby, no. Także widzowie, wniosek, wniosek jest taki, że lepiej grubasa małego kupić.
To już grubasa małego lepiej wziąć. A T siedem mini był jeszcze wyraźnie lepszy od tego. <laughs> A T siedem mini mam, ale był wyraźnie lepszy od tego.
No, zależy kto ile zapłaci, to się go opierdzieli.
A nie, no on jest, on jest totalnie na sprzedaż. On nie wiem, czemu to powiedział, sam w to nie wierzy.
Bo on po prostu chciał cenę znegocjować wysoko.
Tak, chyba tak. No nie ma sensu go kupować pod warunkiem, że...
Nie ma sensu, no.
No chyba, że ktoś chce mieć dwadzieścia cztery godziny i na dużej głośności.
No ale po co, jak możesz kupić lepszy głośnik, który ma tak długi...
No ale gra krócej i...
Ale nie mówię o tym, że przecież są głośniki, które też mają powerbonki, Mifa na przykład, Wild Rod.
A no tak, to, to jeszcze, jeszcze go z czymś może zestawimy.
I jest niewiele droższa, już teraz tam...
Na pewno, na pewno z Tronsmartów nie ma sensu go kupować.
Nie, ale tego, tego z Mifą trzeba zestawić. Tą taką Mifą flipową, nie?
Tak, no ten to jest, ten, ten brzmi ten brzmi rewelacyjnie.
Z Wild Rodem właśnie. To jest, jestem ciekaw tego.
Ten, czyli T siedem, żeby nie było wątpliwości.
T siedem, T siedem, naprawdę słuchajcie, rewelacja. I on jest piękny po prostu z wyglądu. Trochę chodzi niestety. Jak, jak, jak już ten, jak jest mocna piosenka basowa, to delikatnie potrafi się na tych nóżkach przesuwać na takim blacie jak nasz.
No wibruje mocno, wibruje mocno.
Ale i tak, no w tym odcinku to jest kompletna deklasacja. Mniejszy, nawet powiedziałbym, że ładniejszy i brzmiący po prostu kilka klas lepiej. No nie wiem, no słychać było na pewno.
Myślę, że to było słychać.
Jeżeli macie może T sześć Pro, ktoś z Was, to dajcie znać, czy, czy jest dramatycznie, czy go kupiliście.
Dajcie znać, czy jest aż tak dramatycznie.
No my nie polecamy zdecydowanie. Polecamy T siedem, ale nie T sześć Pro. Już prędzej tego grubaska polecamy.
Tak, no jeśli chodzi o bas, to...
O, tego grubaska wam polecamy.
Ja pierdolę.
I dupsko znowu wylazło. Dobra, ko.
Gdzie, gdzie dupko? Zobacz.
No Jezu, no i boczki się wylały przy okazji.
Dobrze, dwa dwa, znaczy nie dwa dwa, dobrze, dwa dwa.
Gratulacje.
To jest zwycięski remis, a wygrał w tym pojedynku bezapelacyjnie T siedem. Ten tylko gra dłużej na baterii, jest głośniejszy, ale to nie ma większego znaczenia, bo się niemiło go słucha.
I to wszystko.
Na razie.
No i dom, Doman z wami.
I Burzyk.
I cześć. Jacon też był tam.